Alicja van der Kogen Witamy w Silnych Argumentach.
I Piotr Biernat.
Dziś będziemy rozmawiać o social mediach. Naszym gościem jest Dagmara Adamska-Tomaszewska, rezydentka pediatrii, która na Instagramie prowadzi konto Marudnik leczy dzieci. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani doktor, skąd się wzięła nazwa takiego konta?
Początkowo to było całkowicie moje prywatne konto w czasach studenckich i tam nazywałam się jedynie Marudnik, bo kiedy zaczynałam w ogóle istnieć gdzieś w internecie, na jakichś forach dla nastolatków, to trochę autoironicznie w kontekście mojej osobowości wybrałam tę nazwę, bo faktycznie osoby, które mnie znają, powiedzą, że ja znajdę powód, żeby się martwić i marudzić, nawet jak go nie ma. Z czasem zaczął się na tym koncie pojawiać hashtag będę leczyć wasze dzieci. To był czas mojej wzmożonej aktywności w harcerstwie, gdzie pracowałam z grupą najmłodszych dzieciaków i tam się często przebierałam. Byłam taka śmieszna i niepoważna i wydawało mi się to śmieszne i zabawne, że patrzcie, ja tutaj biegam przebrana za kosmitę i będę leczyć wasze dzieci kiedyś, tak?
Za chwilę będę wasze... No właśnie.
I ten hashtag ze mną został na długo, aż koleżanki rezydentki zwróciły mi uwagę, że on jest fałszywie skromny, bo ja już leczę dzieci i ja to robię i w czasie dyżurów w SOR, i w oddziale, gdzie pracowałam. No i zmieniłam.
Czyli to konto ewoluuje razem z panią.
Oczywiście, oczywiście.
Pani doktor, 7 tysięcy osób, które obserwuje na Instagramie pani konto, czy to jest dużo? Chyba jest dużo, to jest niezły wynik. Ale chciałem bardziej panią zapytać, po co pani to robi? Czy to jest efekt potrzeby rodziców, czy też pani wkład w edukację zdrowotną? Po co?
Przede wszystkim to niedużo. Na warunki Instagrama średnie konta ze średnią ilością odbiorców to jest około 10 tysięcy osób, także jeszcze troszeczkę, to powoli kapie, ale nie zależy mi.
A to już jest blisko.
Nie mam parcia, bo ta formuła, która jest taka bardziej kameralna, pozwala mi dotrzeć do tych wszystkich odbiorców bardziej osobiście. A dlaczego to robię? No, początkowo to w ogóle nie chciałam tego robić, tylko jestem taka bardzo wybuchowa i bardzo szybko się irytowałam, kiedy moi znajomi niemedyczni po raz kolejny pisali do mnie z jakąś w moim odczuciu głupotą. I pierwsze posty edukacyjne, które powstawały, były dosłownie w stylu: ludzie, ogarnijcie się, to naprawdę nie jest takie trudne, żeby wiedzieć, jak wyciągnąć kleszcza. To był pierwszy mój post edukacyjny, gdzie w punktach wymieniłam, co zrobić z kleszczem i czemu nie przyjeżdżać na SOR. I z czasem zauważyłam, że coraz więcej znajomych i znajomych znajomych zaczęło do mnie przychodzić i odkryłam, że faktycznie ludzie potrzebują. Ja widzę potrzebę takiej rzetelnej wiedzy, mocno opartej na EBM-ie, ale przedstawionej w sposób łatwy, zrozumiały dla niemedyka i troszeczkę taki przy okazji.
Ale potrzebują czego? Wiedzy? Wiedzy, czy też...
Ludzie nie chcą przychodzić na Instagrama, żeby się uczyć i otwierać podręczniki. Ludzie chcą scrollować i mieć poczucie, że przy okazji czegoś się dowiedzieli o bezpieczeństwie i zdrowiu swoich dzieci.
No jest to takie trochę...
No ale czy ten internet to jest właśnie to miejsce, gdzie ta wiedza powinna być zdobywana? Bo przecież Ci ludzie, którzy pytają panią, mogliby pójść do lekarza i się dowiedzieć. I czy my trochę nie wychodzimy poza schemat w tym internecie?
Oczywiście, że nie chciałabym, żeby edukacja zdrowotna odbywała się w internecie. Gdybym mogła dzisiaj pstryknąć palcem i stworzyć idealny świat, to od jutra każde dziecko, które kończy szkołę podstawową, miałoby na świadectwie dobrą, rzetelnie prowadzoną edukację zdrowotną w zakresie zdrowia fizycznego, psychicznego i seksualnego. Co więcej, takie dziecko potem trafiałoby pod opiekę lekarza POZ-u, który miałby czas, możliwości, przestrzeń i finanse, żeby prowadzić spotkania edukacyjne ze swoimi pacjentami, a w razie ewentualnie jakichś bardziej specjalistycznych chorób, lekarz w AOS-ie miałby możliwość, żeby edukować pacjenta. Gdyby tak było, ja usuwam swoje konto.
Dobra. Ale tego nie ma. I my trafiamy jako pacjenci do śmietnika internetowego, który ma mnóstwo treści na różnym poziomie. Niektóre są zweryfikowane, inne nie. Raczej więcej jest tych, które nie są w żaden sposób zweryfikowane. Czy to jest bezpieczne dla nas, dla pacjentów?
To nie jest dla nas bezpieczne i dlatego ja osobiście uważam, że jako środowisko lekarskie my przespaliśmy ten moment. Bo pacjenci zawsze będą szukać informacji. Ja będę mówiła o rodzicach pacjentów, bo mam zamiar w przyszłości być pediatrą, jestem rezydentką pediatrii.
Jasne.
Dla mnie to są rodzice. Rodzice zawsze będą szukali treści na temat zdrowia i bezpieczeństwa swoich dzieci. I to się działo wcześniej, tylko nie w internecie. Pytało się koleżanek, pytało się babć. To się działo w tych środowiskach lokalnych i te treści zawsze będą szukane. Jest na to popyt, więc jeżeli jest popyt, będzie podaż.
Ale z drugiej strony, pani doktor, obejrzałem ten pani profil i tam jest 90 chorób od zeza do bardzo poważnych schorzeń, na przykład wirusowego zapalenia wątroby, cukrzycy itd., itd. Czy budując taki zasób wiedzy, nie bała się pani, że ludzie na tym poprzestaną, nie pójdą krok dalej, nie pójdą do lekarza, nie pójdą do gabinetu lekarskiego?
Ja przede wszystkim bardzo dziękuję, że pan sobie włożył ten trud i policzył.
I wnikliwie prześledził, tak?
Tak, i ja się czuję szalenie zmotywowana, że ktoś dostrzegł, jak ogromny wachlarz wiedzy stoi za pediatrą i lekarzem rodzinnym w gabinecie.
Brawo, Piotr.
Dla mnie to jest super motywujące, że ktoś dostrzega, że ja muszę w tym gabinecie, jak już będę w przyszłości specjalistką, jednocześnie wiedzieć o badaniu jąder, jak najnowszy post, o chorobach wirusowych wątroby i o zezie. Także czuję się zmotywowana.
No ale z drugiej strony może być to niebezpieczne dla...
Odpowiadając na pytanie, nie. Ja mogę odpowiadać tylko za siebie, więc w pierwszej kolejności odpowiem za siebie. Ja bardzo dbam o to, żeby te posty trzymały się pewnej konwencji. Przede wszystkim w każdym poście jest podkreślone znaczenie badania fizykalnego i wywiadu. Zawsze. Ja byłam tak uczona przez moich mistrzów, jestem tak uczona przez moich mistrzów, uczę tak pacjentów. Po drugie, nigdy nie ma u mnie interpretacji konkretnych badań, ani konkretnego leczenia. Pacjent się nie dowie, jaki antybiotyk, jaki lek, w jakiej dawce, więc nie ma ryzyka, że będzie chciał się sam leczyć. Także ja osobiście za swoje posty odpowiadam i mogę powiedzieć, że nie boję się, że pacjenci nie będą chcieli iść do lekarza. Raczej śmieją się znajomi, że mam taki już styl pisania marsz do lekarza. Faktycznie to się pojawia.
Jak na pani doktor działalność w internecie reagują koledzy i koleżanki lekarze?
Ja generalnie pracuję w publicznej ochronie zdrowia w dużym szpitalu klinicznym, więc naprawdę nie mamy czasu, żeby za dużo rozmawiać o tym, co ja robię w moim czasie wolnym. I jestem w pracy oceniana raczej za to, co przedstawiam i co reprezentuję sobą jako lekarka w czasie pracy.
No tak, ale w social media to jest i publiczna sfera, na pewno do nich też dociera ta wiadomość.
Młodsze pokolenie, że tak powiem, nie lubię tego podziału, więc powiedzmy młodsze duchem pokolenie, reaguje raczej pozytywnie. Dużo znajomych kolegów i koleżanek z innych specjalizacji wiem, że śledzi moje posty, żeby wyłapywać ewentualne błędy, co mnie dodatkowo motywuje. Bardzo im za to dziękuję, jeżeli ktoś słucha i róbcie tak dalej, bo bardzo dużo się od was już nauczyłam.
Ale starsi pewnie czasami reagują alergicznie. Rozmawialiśmy ze starszymi lekarzami, i którzy mówią, jak ja nienawidzę tych pacjentów, którzy przychodzą i mówią, przeczytałem w internecie o tej chorobie i proszę mi tylko przepisać lekarstwa, proszę tylko o receptę, bo ja już wszystko właściwie wiem.
Trudno jest mi powiedzieć, jak reagują inni lekarze. Ja mogę znowu odpowiadać tylko za siebie. Ja osobiście zawsze się cieszę, kiedy pacjent, rodzice pacjenta wychodzą z postawy proaktywnej.
Granica między reklamowaniem siebie w internecie a przekazywaniem wiedzy jest bardzo cienka. Jak ją pani wyczuwa?
Dla mnie ona nie jest cienka. Ja nawet tworząc swoje konto bardzo dbam, żeby ona była jasna i klarowna i widać to nawet w graficznej formie mojego konta, gdzie treści prywatne, gdzie piszę o sobie i ewentualnie mogłabym siebie reklamować, wyglądają zupełnie inaczej niż treści merytoryczne. Osobiście uważam, że jeżeli tworzymy treści edukacyjne i te treści edukacyjne bezpośrednio odsyłają nas do jakiejś usługi, do gabinetu prywatnego, do tego, gdzie mnie znaleźć, co robię, lub zachęcają przez aluzję albo sugestie, żeby skorzystać z moich usług, to jest jawna reklama. Natomiast jeżeli tworzę treści i pacjent, czytając te treści edukacyjne, dostrzega, że mam dobre zdolności komunikacji, wysoki poziom empatii, szacunek dla pacjenta, on sam zaczyna mnie szukać, bo chciałby się leczyć u takiego lekarza. Nie mówię o sobie, tylko o potencjalnym lekarzu, którego pacjent tak mógłby znaleźć. To to już nie jest reklama, to są prawa wolnego
No właśnie.
To jeszcze jedno krótkie pytanie.
rynku.
Proszę odpowiedzieć tak lub nie. Budując swoje konto na Instagramie, buduję swoją markę osobistą.
Tak.
I nie jest to forma reklamy?
Tak. Mamy odpowiedź tak. To, czy jest to forma reklamy, czy nie, to rzeczywiście za jakiś czas pewnie rozstrzygnie kodeks etyki lekarskiej, który właśnie jest teraz nowelizowany, bo jest taka potrzeba, prawda?
Bo
Bo przytoczę wam tylko. W artykule 36 Kodeksu etyki lekarskiej czytamy, że lekarz tworzy swoją zawodową opinię jedynie w oparciu o wyniki swojej pracy, dlatego wszelkie reklamowanie się jest zabronione. Lekarz nie powinien używać swojego nazwiska i wizerunku dla celów komercyjnych. A jest wiele kont lekarskich na Instagramie, gdzie lekarze oprócz przekazywania wiedzy, trochę już odchodzimy tutaj od tego pani konta, no na przykład sprzedają książki, sprzedają stroje dla personelu medycznego, robią różne inne rzeczy, nawet biżuterię sprzedają. Czy to jest okej?
Bardzo ciężko jest mi wypowiadać się o kodeksie etyki lekarskiej, bo jestem przekonana, że stworzyły go osoby dużo mądrzejsze ode mnie, które miały w tym cel. Natomiast jeżeli chodzi o moją prywatną opinię i tylko o prywatnej opinii mogę mówić, to uważam, że jeżeli lekarz po godzinach, po czasie, kiedy wykonał swoją pracę dla pacjentów, pracuje w jakiejś innej formie, tworzy coś, co jest jego pasją, jest z tego dumny, napisał książkę dla dzieci na przykład, to jeżeli nie reklamuje tego jako lekarz, tylko jako osoba prywatna, nie widzę nic złego, żeby nie mógł tego zrobić.
No, pozwólcie, że do końca się tak nie zgodzę z tym, dlatego że oczywiście to ma kilka różnych odsłon i kilka różnych tutaj dylematów. Być może ten kodeks etyki, który został stworzony 35 lat temu, rzeczywiście nie nadąża za social mediami i za tym, co się w tej chwili dzieje, bo wtedy ich po prostu nie było.
Bo wtedy ich nie było.
Ale budowanie własnej marki to też jest pewnego rodzaju forma takiej osobistej reklamy. Ja tutaj mam takie dane zrobione, sondaż właściwie przez wydawnictwo lekarskie, gdzie 80% badanych uważa, że prowadzenie konta w social mediach przekłada się na budowanie marki osobistej i większość ludzi twierdzi, że...
I wspaniale! I wspaniale! Dla dobra pacjentów wspaniale. Osobiście uważam, że jeżeli prowadzimy konto edukacyjne, które buduje naszą markę, to znaczy ja przedstawiam się jako osoba, która jest zgodna z EBM-em, jasno tłumaczę pacjentom, mam szacunek do pacjentów, empatię, troszczę się o nich. Jeżeli ja tak buduję markę i to spowoduje, że pacjenci będą chcieli do mnie przyjść, to w efekcie jedynie co się stanie, to w prawach wolnego rynku być może poprawi się jakość usług, które świadczymy dla pacjentów, ponieważ wymusi to na wszystkich, żebyśmy wszyscy byli jak najlepsi z EBM-em, jak najbardziej empatyczni, jak najbardziej uczciwi.
To teraz zadamy podobne pytanie Piotrowi. Piotr, czy profesor, który bierze udział w międzynarodowej konferencji, profesor medycyny, swoim wystąpieniem buduje swoją markę osobistą?
No, zależy...
Odpowiedz tak albo nie.
Nie do końca jest tak, słuchajcie, nie do końca jest tak.
No tak, właśnie tak.
Popatrzcie, że tutaj jednak mamy do czynienia, jak pani słusznie powiedziała, z wolnym rynkiem tutaj i nie z profesorem, który mówi do określonej grupy ludzi. On przecież nie mówi do całego społeczeństwa, tylko mówi na przykład do studentów albo mówi do lekarzy w sposób taki konkretny. A pani mówi do wszystkich, więc jednak buduje markę wobec wszystkich. Wie pani, że są takie kraje na zachodzie, gdzie adwokaci, którzy podlegają tego rodzaju obostrzeniom również, nie mogą nawet wysłać kartki z życzeniami świątecznymi do swoich klientów, żeby nie być właśnie podejrzanym o to, że chcą pokazać się z lepszej strony, pokazać się bardziej otwarcie i tak dalej, żeby nie wpaść w te sidła reklamy. I co pani na to?
Jeżeli chodzi o taką osobistą relację lekarz-pacjent oraz ewentualną reklamę, to ja się cieszę. Ja chciałabym, żeby tak było w Polsce również, ponieważ nasz zawód polega na wchodzeniu w intymność pacjenta i nawiązywaniu bardzo takiej intymnej relacji, jeżeli chodzi o zdrowie, o również nagość, o sprawy trudne. Nie chciałabym, żeby lekarz, który brał udział w jakimś bardzo trudnym, traumatycznym dla mnie leczeniu, wysłał mi potem kartkę świąteczną i przypominał o sobie. Więc myślę, że fajnie, żebyśmy jednak trzymali się tego, że nie pukamy do drzwi każdego pacjenta. Puk, puk, przyjdź do mnie, mam tutaj super gabinet. Natomiast znowu będę mówić, edukacja w moim odczuciu, jeżeli jest jedynie edukacją, nie stanowi wartości negatywnej. Moja przyjaciółka jest bardzo mądrym człowiekiem powiedziała kiedyś, że gdyby to faktycznie ta wiedza medyczna była tajemnicą, to podręczniki powinny być sprzedawane jedynie na podstawie PWZ.
Mhm.
I muszę się z nią tutaj zgodzić, że faktycznie tak jest.
Aha.
Chcemy, żeby pacjenci byli jak najbardziej świadomi.
Świadomi. Mhm.
Chcemy, żeby ci pacjenci nas trafiali, żeby trafiali do właściwych lekarzy, właściwych specjalizacji, a nie prywatnie błąkali się po setkach gabinetów, zanim przyjdą. Chcemy, żeby pacjenci onkologiczni nie hodowali sobie guzów nie wiadomo jak długo, bo powiedziała im babcia, że być może samo odpadnie. Jeżeli tego chcemy, to my im musimy dać narzędzia. Ja postrzegam to tak, że robiąc dobre akcje edukacyjne, daję pacjentom narzędzia, żeby pójść i powiedzieć lekarzowi w POZ-cie: martwię się, moje dziecko ma objawy, przeczytałam coś takiego u tej pani doktor, ona napisała, że mam przyjść, żeby ktoś mnie zbadał, bo zawsze pilnuję, żeby tak zrobić. I ten lekarz, ta lekarka mogą faktycznie zbadać i albo wyprowadzić, nie, nie, to tutaj nie, w tym wypadku nie, albo rozpocząć diagnostykę.
No dobra, i teraz to, o czym pani doktor mówi. Ten sam kodeks etyki lekarskiej, artykuł 71. Lekarz ma obowiązek zwracania uwagi społeczeństwa, władz i każdego pacjenta na znaczenie ochrony zdrowia, a także na zagrożenia ekologiczne. Czyli jak najłatwiej to robić, jak nie przez narzędzia, które są dostępne i powszechne.
Ja poza tym uważam,
No właśnie, to jest, ale zupełnie słusznie to jest napisane, że chodzi o sposób życia, a nie o konkretną chorobę.
chorowanie jest życiem.
No dobrze, pani doktor, nie będziemy się spierać, ale czy...
Chorowanie, truizm, ale chorowanie jest życiem.
No tak, pani doktor, a nie obawia się pani, że prezentując tego rodzaju wiedzę i stanowisko w tej sprawie, staje się pani troszkę takim celebrytą medycznym?
Nie. Osobiście znowu mogę mówić tylko za siebie. Uważam, że nie, ponieważ ja bardzo pilnuję, żeby być autentyczna. Myślę, bliżej mi do dziewczyny z sąsiedztwa. Łatwiej przeczytać, jeżeli nie piszę akurat o chorobie, jeżeli piszę o sobie, to w moich treściach łatwiej jest przeczytać, że jestem pediatrą i moje dziecko właśnie ma katar i naprawdę jest mi z tym ciężko.
A jak pisze o chorobie?
A jak piszę o chorobie, to piszę o chorobie.
Tam mnie nie ma. Nie wiem, czy był czas, żeby się tak przejrzeć tym postom.
Mhm.
Tam mnie nie ma.
No, jest jeszcze kwestia odpowiedzialności za to, co pani pisze.
Dlatego moje posty nie stanowią możliwości zdiagnozowania się. One są napisane w ten sposób, żeby pacjent wiedział, że jeżeli u dziecka podejrzewamy refluks, to możemy wykonać pH-metrię, ale pacjent już sam sobie tej pH-metrii nie zinterpretuje, jeżeli zrobi ją gdzieś na mieście, bo ja już nie napisałam, jaki wynik prowadzi do jakiego leczenia. Oraz mogę napisać, że jeżeli u pacjenta mamy grypę, to można włączyć leki przeciw temu wirusowi, ale nie piszę już dawkowania, ani nie piszę, jak wystawić receptę. Pacjenci są odsyłani do lekarza. Oni po prostu wiedzą, że mają możliwości, że są przez nas jako przez lekarzy widziani i traktowani serio.
Pani doktor, to jak znajduje Pani czas, już może kończąc <laughs> zadam to pytanie, na te wszystkie posty, rolki, relacje, będąc lekarzem, mamą i jeszcze instagramerką?
Ja wygrałam los na loterii, ponieważ ja mam wspaniałą rodzinę. Z moim dzieckiem właśnie teraz jest moja mama, która zrezygnowała z pracy zawodowej po to, żeby zajmować się moim dzieckiem, kiedy jestem w pracy. Ona zresztą zachęcała mnie do powrotu na dyżury, do zwiększenia aktywności w pracy, żebym się rozwijała. Mój mąż, nie będący lekarzem, rozumie sytuację moją ogólnożyciowo-zawodową, więc również wspiera. Natomiast prawda jest taka i ja będę potem tę rozmowę publikowała na moim koncie, więc pewnie moi odbiorcy mnie również usłyszą, teraz trochę tajemnicy wam zdradzę, że ja jestem rezydentką, więc przede mną jest jeszcze szkolenie rezydenckie oraz egzamin specjalizacyjny i staże, kursy.
Mhm.
Żeby to miało sens i żeby ludzie, którzy chcą mnie uczyć na tych specjalizacjach, tych stażach, mieli z kim rozmawiać, żeby tam był jakiś fundament, to ja się muszę uczyć. Ja się muszę uczyć regularnie. Nie jestem osobą, która jest mistrzynią regularności, mistrzynią organizacji, dlatego ten osobisty bicz, który nad sobą sama ukręciłam, że trzeba te posty w miarę regularnie tworzyć, wynika z tego, że ja po prostu regularnie siadam i uczę się, czytam najnowsze doniesienia, czytam najnowszą literaturę, sprawdzam, co jest w danej specjalizacji i przy okazji tak naprawdę jak już przeczytam całą literaturę, wszystkiego się dowiem, to napisanie postów to jest 10 minut więcej pracy. Ja po prostu wykorzystuję Instagrama jako motywację swoją do tego, żeby być jak najlepszą rezydentką i kiedyś specjalistką.
Jest to nowoczesny sposób komunikacji lekarzy z pacjentami i przyszłymi pacjentami także, prawda?
Tak. A poza tym myślę, że jest to też bezpieczniejszy sposób w pewnym sensie, ponieważ na chwilę obecną, gdybym pracowała na przykład w poradni, mnie nikt nie może zweryfikować, co ja mówię za zamkniętymi drzwiami, bo jest słowo przeciwko słowu. Ja pacjent, jeżeli nie dałam tego na piśmie, to ja mogę mówić najgorsze głupoty, a nieaktualną wiedzę medyczną sprzed 100 lat mnie nikt nie zweryfikuje. Będzie ktoś musiał do tego dotrzeć, zgodnie z KLM ze mną się najpierw skontaktować z przełożonymi, a tutaj ja się wystawiam tak naprawdę na odstrzał publiczny, tak?
Na publiczny egzamin.
Mnie może sprawdzić każdy. W moim koncie jest imię, nazwisko. Nie podałam celowo miejsca pracy, ponieważ uważam, że jest to odpowiedzialność za moich pacjentów w moim miejscu pracy.
Mhm.
Oni mają się czuć bezpiecznie, że nie będę o nich pisać, więc nie można znaleźć, gdzie pracuję.
Natomiast mnie osobiście można zweryfikować w każdej chwili i ludzie to robią.
I mówi pani doktor, że ta weryfikacja konta jest, bo inni koledzy lekarze piszą, jeśli z czymś nie do końca się zgadzają, prawda?
Oczywiście i mam też wsparcie. Ja poznałam mnóstwo tych medcelebryckich kont.
Mhm.
Swoją drogą chciałam zwrócić uwagę, że większość kont, które ja przynajmniej znam, to są ludzie pracujący w publicznej ochronie zdrowia, więc nie zyskują na tym, że pacjentów jest więcej i edukują. I ja poznałam mnóstwo kont z różnych specjalizacji, ludzi, którzy są chętni, żeby ze mną współpracować, więc jeżeli piszę na przykład o zezie i niby jestem pewna, bo przeczytałam wszystko, co wiem jako pediatra i co mogłam jako pediatra się dowiedzieć, to ja mam zaznajomione konta specjalistów okulistyki, którzy mówią, dawaj, sprawdzę ci to, czy nie piszesz głupot.
Mhm.
Ile ja się nauczyłam w ten sposób o ginekologii dziecięcej albo dermatologii, to tylko ja będę wiedziała.
Czyli co, dotykamy nowego tematu, bardzo świeżego, bardzo nowoczesnego. Zobaczymy, jak ta komunikacja będzie dalej się toczyła.
Ja mam jeszcze jedno takie pytanie, ale nie wiem, czy pani doktor odpowie.
No to mów, Ala.
Ale załóżmy hipotetycznie, że za parę miesięcy, pół roku przychodzi do pani firma, która produkuje ubrania dla lekarzy. Bierze pani tę współpracę?
Miałam już takie propozycje, ja osobiście się nie zdecydowałam. Jeżeli coś na moim koncie faktycznie jest, czy było zareklamowane, kilkakrotnie były zareklamowane książki dla dzieci związane z medycyną, to nigdy nie było to w formie współpracy, gdzie dostałam jakieś korzyści finansowe.
Mhm.
Jeden raz dostałam książkę faktycznie do recenzji, natomiast była to książka, w którą wchodziłam w ciemno, bo ja już ją miałam zamówioną, bo ja ją chciałam kupić, więc mówię, okej, dajcie, <laughs> dajcie chętnie.
Rozumiem.
Nie będę się wypowiadać za innych. Ja osobiście uważam, że to jest fair, że jak piszę, o mamo, ale wspaniały hotel, jak mi tu jest cudownie, jak dobrze, to moi odbiorcy wiedzą, że ja, Dagmara Adamska-Tomaszewska, jestem w hotelu, który jest cudowny i nie ma to nic wspólnego z tym, co robię jako lekarka, Dagmara Adamska-Tomaszewska.
Mhm. I nie trzeba mieć dwóch oddzielnych kont do tego.
Uważam, że na chwilę obecną nie trzeba, że ten podział jasny, który jest u mnie dwóch różnych graficznych postów, ja nawet zapowiadając post piszę prywata albo post merytoryczny.
Mhm.
Natomiast jeżeli faktycznie wejdą zmiany w rozporządzeniach, to może być tak, że faktycznie będzie konieczność posiadania kont prywatnych, gdzie będę pisała o tym, że gotuję zupę, a moje dziecko ma katar, i kont merytorycznych, gdzie będą tylko
Mhm. Mhm.
Merytoryczny.
treści merytoryczne.
Zobaczymy, jak to będzie. Ciekawy jestem też opinii starszych lekarzy po tym, co usłyszeli dzisiaj.
Mam nadzieję, że chociaż trochę uda mi się odczarować, że nie jesteśmy wariatami, którzy próbują za wszelką cenę zdobywać popularność. Choć jeszcze chciałam przy okazji powiedzieć, że konta, które zdobywają popularność, to są konta osób, które mają bardzo duże i bardzo dobrze wypracowane po prostu umiejętności miękkie, więc może to jest dla nas informacja, że to troszeczkę leży.
Mhm. Dziękujemy pięknie. Naszym gościem była Dagmara Adamska-Tomaszewska, rezydentka pediatrii, która na Instagramie prowadzi konto Marudnik leczy dzieci. Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.